Wir begrüßen alle Gäste aus Deutschland und aus Polen. Und wir begrüßen im fünfzigsten Vlog.
To teraz Paweł przetłumaczy. <laughs>
Witamy wszystkich gości z Polski i z Niemiec i witamy w pięćdziesiątym vlogu.
W pięćdziesiątym vlogu.
Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy.
Dobrze, słuchajcie, kochani, standardowo idziemy się zrzucać na salę. Dzisiaj mamy na pięterku. My już tutaj kiedyś byliśmy na tej salce i będziemy niedługo też, także idziemy, słuchajcie, się rozkładać, rozstawiać i działamy dalej, bo już mamy czas słaby.
We're saving. Are we meant to be or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending?
Bardzo fajna sala, słuchajcie, przestrzenna, dużo miejsca. E, mamy taki podeścik zrobiony.
It's getting late, wanna fade away into the ocean waves. I don't wanna stay carrying this weight that will never go away. Are we falling deeper? Are we just pretending? Would you stay with me if the world was ending? Are we meant to
Zobaczcie, tam za mną jest kolejka do składania życzeń młodej parze. Młoda para jest gdzieś tutaj. A tutaj mamy Izabelę. Izabela dzisiaj jest w roli tłumacza.
Troszeczkę tłumaczę, tak, troszeczkę.
Z racji tego, że bardzo lubi język niemiecki i się uczyłaś, tak?
Tak.
Także wszystko.
Tak, studiuję w sumie, kończę już w tym roku magisterkę.
Także tak się trafiło, że mamy wesele dzisiaj polsko-niemieckie. Myślę, że goście będą się świetnie bawili. Mamy jeszcze poprawiny przed nami, także dużo będzie dzisiaj zabawy. Piękna muzyka, słuchajcie, tutaj nam przygrywa duet smyczkowy.
Słuchajcie, i króciutki wywiad z naszym duetem smyczkowym, bo nie zdążyliśmy ich przedstawić na vlogu. Słuchajcie, pięknie umilali czas podczas życzeń i podczas pierwszego obiadu. Aż duet z Łodzi. Witamy serdecznie.
Cześć!
Hej. Tak, dokładnie. Aż, aż, Agnieszka, Szymon.
Aż dwóch muzyków.
Skrzypce, wiolonczela.
Pierwsze takie trio widzę dwóch muzyków.
Tak, taki dokładnie, nie? Bo to jak za dwóch. Właśnie
Często macie takie grania?
No jak jest sezon, zależy czy, czy pytacie o śluby, czy obiady, no bo śluby to jest pełno.
w tym roku, w tym roku mów.
Bardziej śluby pewnie, nie?
Bardziej śluby, częściej śluby, bo to po prostu no, jest większy wydatek jednak to, ten obiad, tak.
Tak, tak, tak.
Ale, ale generalnie
Inaczej, my nie, jest, my nie jesteśmy takim, takim typowo zespołem właśnie do tańca jak
no to na pewno.
Weselnym.
Z reguły do uroczystych obiadów, tak?
lichwarza, no.
No bo jednak młodzi odchodzą od...
Tak, właśnie, jak jest jakaś... Bywają takie imprezy, gdzie, gdzie na przykład nie, nie mają ochoty na, na tań, tańce, też czasem może miejsca nie być, że po prostu będzie szybciej.
To pomachajcie do kamery jeszcze na, na do widzenia.
E, tak, jeszcze na do widzenia. <laughs> To kamera mówi
Do
Okej,
pa,
jedzenia!
okej.
pa.
Dzięki.
Idziemy na zdjęciu z drona. Słuchajcie, bardzo dobry obiadek był, nie Paweł? Mega obiadek był bardzo naprawdę świetny.
Tak, pyszny.
Jedzonko dostaliśmy oczywiście taką wersję wege bezglutenową dla nas. A już wam nie zdążyłem sfilmować, słuchajcie, dzisiaj tyle się dzieje, że ja nie jestem w stanie nawet filmować wam wszystkiego. Ale to, co się uda, to się uda. Musi wam wystarczyć. Do siebie, od siebie, pani na lewo. Do siebie, od siebie i przejście prawo skos. I raz, dwa, trzy, obrót. Do siebie, od siebie, pani na lewo. Do siebie, od siebie i przejście, już pani biegnie. I raz, dwa, trzy, obrót.
With a certain mind, you can read the lines and you shall find a universal love, just one of a kind. Look up to the sky, let yourself unwind.
Hey now, it's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now, in the Milky Way.
Yy, troszkę nam się ten nasz scenariusz cały poprzesuwały godziny, ale nic nie szkodzi. Słuchajcie, właśnie wydaje się tort weselny. Po torcie mamy kolejne ważne e, rzeczy zaplanowane, ale to już zobaczycie dalej. Dobrze, słuchajcie, teraz będzie piękna melodia. Panowie, proszę panie.
Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby znalazł cię aż tam, gdzie pochowałaś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie. Będę zawsze obok ciebie, śpij. Wszyscy. I zamknij oczy, śnij. Śnij. Śpij. I zamknij oczy, śnij. Śnij. Cała sala głośno.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our world is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't Think I could believe you. Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our world is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be gray. Don't think I could forgive you. Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our world is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you.
Kochani, witam Was po weselu. Już właśnie skończyliśmy. E, za chwilkę idziemy się przespać. E, widzimy się na poprawinach. Cześć kochani, witamy Was z pokoju hotelowego, dzień drugi. E, niestety nie pospaliśmy, bo było bardzo gorąco, musieliśmy mieć otwarte okno, a tutaj za oknem jeździły jakieś dziwne rzeczy, jakieś śpiewy były i, i dziwne tematy. Tutaj jest, zobaczcie, Iza za mną. Jak tam Iza?
Super.
Iza się uczy piosenki niemieckiej, bo chcieliśmy,
Tak, znaczy, u, tak, umiem już, ale sobie powtarzam jeszcze.
ale my się musimy nauczyć, bo chcieliśmy zrobić małą niespodziankę naszym gościom niemieckim i nauczyć się takiej pewnej piosenki, która mm, okazuje się, że jest lubiana bardzo przez mamę pana młodego.
Melodię.
Yy, Pawła mamy jeszcze tam na końcu. Także słuchajcie, mamy godzinkę już dziesięć po pierwszej. Troszkę się ogarnęliśmy, ale czas, żebyśmy poszli na salę i sobie spróbowali szybciutko coś przegrać.
Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows. I'm
I kochani, jesteśmy już na sali przed gośćmi, oczywiście. Także będzie chwilka czasu, czasu, żebyśmy sobie przegrali piosenkę.
Byłam u karykaturzysty.
I takie oto mam dzieło.
Mamy pana karykaturzystę, jest kolejka do niego cały czas i goście sobie robią karykatury. Można zobaczyć efekty pracy na ścianie, pan tutaj wyświetla.
See, two hearts slowly breaking.
Pan ma na imię Rai. Ciekawe imię, potem wam powiemy dlaczego.
We're saving. Are we meant to be or are we second guessing?
Pan specjalnie przyjechał z Niemiec dziewięćset kilometrów, żeby rysować karykatury na naszym weselu.
Zareklamuję naszego pana karykaturzystę. Poznaliśmy go na targach, bo chcieliśmy sobie właśnie jakoś znaleźć atrakcję. Zaskoczyło nas, jak szybko potrafi wykonać te karykatury i właśnie tak przenieść to na iPada i świetnie.
Skąd on przyjechał?
Z Bremy.
Z Bremen. Sakra, dziewięćset kilometrów.
Tak, dokładnie.
No i super. Zobaczymy, co tam dalej słychać u naszych gości. Tutaj mamy jeszcze taras, zobaczymy, co na tarasie słychać. Chodź, Paweł. Iza już się wymienia numerami telefonów.
Tak.
Co tam, Iza?
Ich habe die Kontos. <laughs>
Regenbogenrot haben wir geholt, rote Rosen sollen vom Himmel fallen und nie verblühen.
Sehr, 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 sehr gut. Ich bin als Grieche hier, als auch als Schwiegervater. Ich bin sehr, sehr, sehr begeistert.
Begeistert. Also wir freuen uns darüber.
Ja, das ist, das habe ich vorher gesagt. Ich bin sehr, sehr begeistert.
Dziękujemy bardzo.
Aber eins habe ich nicht ja. Der spielt sehr gute Gitarre.
Artur spielt sehr, gut.
Sehr gute Gitarre.
Die Musik hat mich wirklich positiv überrascht. Ich komme aus äh, Deutschland und äh, habe noch nie so eine sehr gute Musik erlebt. Und auch die, das ganze Arrangement Rund, rundherum, ne?
Engagement.
Wie er das gemacht hat, wie er äh, gesprochen hat und äh, wie er auf die Leute zugekommen ist und die Leute animiert hat und so weiter, ja.
Mhm.
Äh, sehr gut, sehr gut.
Vielen, vielen Dank, vielen Dank.
Äh, von mir hundert Prozent.
Vielen, vielen Dank. Und Sie haben gesagt, dass Sie äh, sich mit der Musik beschäftigt haben.
Ja, ja,
Also, was, äh, was äh, haben Sie gemacht in der Vergangenheit?
ja, ja, genau. Okay, ich habe ein, ich mache selber Musik, habe ein äh, Home-Studio, habe sechzig äh, Lieder geschrieben.
Mhm.
Davon sind äh, dreißig instrumental, weil ich habe die registriert auf GEMA.
Okay.
<laughs> Und deswegen äh, weiß ich äh, äh, auch ungefähr, was hier so los ist. Und äh, super, wunderbar. Euer Equipment ist äh, äh, sehr gut. Ich glaube, ihr habt ein bisschen aufgerüstet hier, glaube ich. Ihr macht das wirklich äh, äh, sehr, sehr gut.
Es ist ja,
Echt wirklich professionell. Und äh, äh, na, es war, es war eine Freude. Es war ganz einfach eine Freude, bei euch hier zu sein, ne?
ja. Wir haben,
Weil, ne, weil ich, wie gesagt, ich kenne mich mit der Musik auch aus, spiele Gitarre und Keyboard, ne?
Mhm.
Ne, ich habe fünf Synthesizer, ist auch egal, was ich habe. Aber es war wirklich wunderschön.
Ich bin unbeschreiblich glücklich, dass ihr das alles heute
Bliżej, bo nie będzie go słychać. Widać,
Also, ich glaube, ich hätte mir nichts Besseres vorstellen können.
ale ciebie nie widać.
Ihr habt das so toll gemacht. Alle Leute lieben euch. Ich glaube, äh, was soll ich da noch mehr sagen?
okay.
So amazing. It was perfect for our guests.
Auf Englisch jetzt?
Uh, the moderation about uh, you play together with, with the guest and uh, make the music and bring it on German and um, uh, Pol Pol Polski. So for me it was very, very yeah, amazing. I can.
I kochani, jesteśmy już po weselu. E, już się zwijamy, pakujemy. E, słuchajcie, no wesele bardzo udane. E, jak dla mnie, no to było bardzo fajnie. E, zresztą no, słyszeliście opinię też gości. Nie wszystko widzieliście, co było, e, no bo nie byliśmy w stanie wszystkiego skręcić. E, musieliśmy dzisiaj bardzo się skupić na, na tym weselu polsko-niemieckim. Iza też dawała radę z tłumaczeniami, wszystko starała się na bieżąco tłumaczyć to, co ja mówiłem, prowadziłem imprezę. E, No a ja zapraszam Was oczywiście na następne vlogi, zapraszam Was do subskrypcji kanału i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, hej!